Dzień dobry wieczór wszystkim. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym zacząć od drobnego powtórzenia. To znaczy, że absolutnie nie da się udowodnić, tak na podstawie pobieżnej lektury Pism Świętych, jaka jest natura Boga. Kościół dysponuje mm, objawieniami, które tylko brzmią na jasne i proste. Pisma Święte tematu nie wyczerpują. Ani tematu natury Boga, ani, co dzisiaj jest najbardziej interesujące, tematu Jego relacji z człowiekiem, Jego stosunku do człowieka. Pisma Święte posługują się takimi słowami, aby ludzie pojęli, jak mówi doktryna i przymierza. Nie jest celem studiowania Pism Świętych przywiązanie się do znanych i ważnych słów, takich jak na przykład prawda albo miłość. Celem studiowania Pism Świętych jest ciągłe zgłębianie, czym są prawda i miłość i czy nie kryją się za tymi pojęciami, tymi słowami sprawy dużo poważniejsze. Zaczynamy. Objawiając się ludziom, Bóg szanuje ich wolność, ich zwyczaje i kulturę. Mówi ich językiem. O tym, że Bóg dostosowuje swoje przesłanie do czasów i miejsc, w których dokonuje swych objawień, swych manifestacji, czytamy w Doktrynie i Przymierzach. Bóg oczywiście nie musi dostosowywać się do myślenia ludzi, ale to robi. Ciekawe dlaczego. Może dlatego, że zależy mu na ludziach. W Perle Wielkiej Wartości, a dokładnie w Księdze Mojżesza, w rozdziale pierwszym, Bóg mówi do Mojżesza: a to jest dzieło moje i chwała moja, aby przynieść żywot wieczny człowiekowi. Ze względu na ten piękny cel Bóg rozsądnie posługuje się słowami, które tworzą ludzie, słowami, które są bliskie ich sercom, słowami miłymi, bo ogólnymi, które są wysoko cenione przez ziemian. Dlatego, o ironio, podam konkretny, ogólny przykład. Powielokroć wśród takich ogólnych słów w Pismach Świętych powtarza się słowo prawda.
Dlatego właśnie prawda nabrała niebywałego statusu w religiach chrześcijańskich, w tym w mormonizmie. Rzec można, że Pisma Święte trąbią o prawdzie. Problem ze słowem prawda polega na tym, że w językach starożytnych miało ono szerokie znaczenie, a do dziś w kulturach wszystkich języków świata, na które przełożono Biblię lub Księgę Mormona, prawda zyskała dodatkowe znaczenia prawnicze, ideologiczne i polityczne. Jest też nonszalancko wykorzystywana przez przedstawicieli wszystkich opcji światopoglądowych i jej znaczenie jest dziś nieuchwytne. Zwłaszcza wtedy, gdy dany wyznawca, duchowny, polityk czy demagog usilnie próbuje wyjaśnić, o co naprawdę mu chodzi, gdy posługuje się słowem prawda. Ludzie lubią słowa miłe i ogólne, kojące. Dlatego, aby jak najskuteczniej zaoferować swoje przewodnictwo ludziom, Bóg gra w ich grę. Zresztą jest to zjawisko normalne, jeżeli pomyślimy o Bogu jako o rodzicu. Rodzic przecież do swojego dziecka, aby być zrozumiałym, mówi prostym i dostosowanym do dziecka językiem. Dla dobra ludzi Bóg posługuje się całym spektrum popularnych, czasem wręcz wulgarnych słów. Wulgarnych, takich jak prawda i miłość. W ich ludzkim brzmieniu, a nawet przy ich ludzkim zastosowaniu. A jednak wprawione oko i ucho osoby wierzącej wie, że coś tu nie gra. Jak to się dzieje, że Bóg, który przerasta ludzkie pojęcie, posługuje się nagle słowami ogólnymi, niekonkretnymi, a nawet wyświechtanymi? A przecież ma on poważniejszy cel niż ten, który przyświeca politykom lub bohaterkom komedii romantycznych. Po co ta boska szarada? Odpowiedź znajdujemy w sekcji sto dwudziestej ósmej Doktryny i Przymierzy, objawionej w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku Józefowi Smithowi w Nauvoo w stanie Illinois. Wszyscy prorocy ogłaszają swoje dyspensacje, swe prawa, swe klucze, swe zaszczyty, swój majestat i chwałę i moc swego kapłaństwa, dając wiersz za wierszem, pojęcie za pojęciem, trochę tu i trochę tam, dając nam pociechę przez ukazanie tego, co nastanie. Drodzy Państwo, powiem coś, co może zabrzmieć brutalnie, ale czuję, że nie mogę milczeć. Owszem, miejmy na uwadze, że ze względów kulturowych, językowych i innych, na kartach Ksiąg Biblii albo kronik Księgi Mormona Bóg posłużył się różnymi ślicznymi słowami, takimi jak prawda i miłość, bo są bliskie sercom, stymulują rozwój duchowy i pomagają ludziom poukładać pokomplikowane życie w głowie. Super! Musicie jednak przyznać, że w imię tych wartości ludzie robili i robią rzeczy nieprawdopodobnie komplikujące życie. Ktoś mógłby się spierać, że w imię prawdy i miłości ktoś robi coś nierozsądnego, bo nie rozumie znaczenia tych słów. Mi się jednak wydaje, że ta osoba rozumie je wyśmienicie. Po prostu rozumie je po swojemu.
I ma do tego święte prawo w świetle tych właśnie słów. A dlaczego? Bo prawda i miłość są nieprawdopodobnie szerokie i oszałamiająco niekonkretne. I błagam, nie próbujcie nawet mówić, czym miłość jest naprawdę, bo w tym momencie nic rozsądnego z tego nie wyjdzie. Drodzy Państwo, miejcie na uwadze z tyłu głowy fakt, że za prawdą i miłością kryją się poważniejsze sprawy i o wiele bardziej wartościowe. Przytoczony fragment z Doktryny i Przymierzy wskazuje, że w relacji do ludzi Bogu chodzi o coś konkretniejszego niż prawda i miłość. Gwoli dygresji powiem, że osobiście, gdy prowadzę rozmowę na tematy światopoglądowe albo dotyczące duchowości, bardziej od słowa prawda wolę słowo fakt albo stan rzeczy. Nie lubię zbytniego teoretyzowania o tematach życiowo ważnych. Odmienne działanie moim zdaniem świadczy o sympatii do światopoglądów totalitarnych. Wraz z rozwojem języków naturalnych, którymi posługiwali się i posługują się ludzie, ich słownictwo raz upraszczało się, innym razem się urozmaicało. Jako rozsądny rodzic i mądry nauczyciel Bóg uwzględnia te dwa zjawiska, kiedy przemawia do ludzi tak, aby pojęli. Zdarzało się zatem, że Pisma Święte w pewnym okresie posługiwały się w różnych przekładach i w oryginałach słowami ogólniejszymi, czasami konkretniejszymi, czasami te konkretniejsze zastępowano ogólniejszymi, łatwiej zrozumiałymi dla odbiorców w danej kulturze i w danym czasie. Tutaj koronnym przykładem może być niefortunne słowo miłość. Najpierw w przekładzie na łacinę, a później na kolejne języki europejskie uproszczono do słowa miłość. Biblia i Księga Mormona, ich przykłady posługują się słowem miłość w bardzo ogólnym i nieuchwytnym znaczeniu. To dość smutne, ale jeżeli na dzisiejsze czasy mógłbym zaproponować jakieś wyrazy ogólne, ale solidniej określające relację Boga do ludzi i stosunek Chrystusa do Jego sióstr i braci, optowałbym za słowami troska albo wielkoduszność. W kontekście języka polskiego troskę rozumiem tak, jak jej definicję podaje słownik, to znaczy dbanie o kogoś. Wielkoduszność rozumiałbym jako wspaniałomyślność i wzniosłość, a zatem działanie na rzecz kogoś i nieoczekiwanie absolutnie niczego w zamian. Bóg kiedyś nazywał ludzi sługami, potem nazwał ich dziećmi, ale nie objawiło się jeszcze, czym będziemy. Tak czytamy w pierwszym liście apostoła Jana. Do tego dążymy. Każdego dnia szykujmy się do tego, czym będziemy. Poszukujmy pod prostymi słowami, takimi jak prawda i miłość, poważniejszych treści.
Słowa prawda i miłość są w Pismach Świętych i w naszej duchowości, zgoda. Tak jak kiedyś obecne były w naszym życiu i duchowości słowa Bozia, paciorek, miś, tatuś. Ale świadomość, że jesteśmy córkami i synami Boga, powinna stymulować nas do odkrywania poważniejszych spraw niż prawda i miłość, konkretniejszych wartości niż sugerują te dwa słowa. Dzisiejsze wideo było tylko wstępem do rozważań na temat ważnych słów w Pismach Świętych, na przykład w Biblii albo Księdze Mormona. I do tych rozważań będę jeszcze wielokrotnie wracał, ale żeby z tego wideo wynikły jakieś praktyczne wnioski, poniżej, u dołu ekranu w przypisach znajdą Państwo kilka sugestii, którymi można się pokierować, jeżeli rozmawiamy na temat duchowości, dzielimy się swoją religią, dzielimy się swoim świadectwem. A kończąc, zachęcam do subskrybowania tego kanału, do komentowania oraz zapraszam na mój blog Mormonolog, gdzie tę kwestię teologii, rozważań na temat duchowości szeroko również omawiam. Do zobaczenia.